Zobacz nowe obrazkowe wyjaśnienia odpowiedzi w testach na prawo jazdy Zdamyto. Wejdź na Zdamyto i kliknij przycisk Uzasadnienie odpowiedzi, a pod pytaniem pojawi się ilustracja, na której zobaczysz tą sytuację drogową z góry. Cześć, nazywam się Grzegorz Wójcik i jestem instruktorem nauki jazdy. Pomogę Ci przygotować się do egzaminu. Wejdź na zdamyto kropka com, kliknij Nauka i obejrzyj filmy, w których tłumaczę odpowiedzi na najtrudniejsze pytania z testów na prawo jazdy. I jak powtórzyć przed egzaminem najtrudniejsze pytania? Bardzo prosto. Kliknij Nauka B, wybierz dział, a następnie kliknij Trudne. Przejrzysz najbardziej podchwytliwe pytania z każdego działu tematycznego. Ja na przykład wybieram dział siódmy, skrzyżowania ze znakami określającymi pierwszeństwo przejazdu. Czytaj dokładnie treść pytania, sprawdzaj wyjaśnienia odpowiedzi. Pod pytaniem masz pomocniczy obrazek i widok na to skrzyżowanie z góry. Czy teraz lepiej widzisz przebieg drogi z pierwszeństwem przejazdu? Zobacz, jakie to jest proste. Serdecznie zapraszam Cię na lekcje, które prowadzę poprzez darmową i bardzo prostą aplikację Zoom. Jak dołączyć? Wejdź na stronę zdamyto kropka com, następnie cennik i wybierz pakiet platynowy. Otrzymasz dostęp do wszystkich lekcji live ze mną. Lekcje odbywają się na żywo, to znaczy, że można, a nawet trzeba zadawać pytania, a ja na te pytania postaram Ci się odpowiedzieć. W pakiecie platynowym oczywiście również otrzymasz dwie książki i dostęp do aktualnych testów Zdamyto. Życzę owocnej nauki i powodzenia na egzaminie. Cześć!